Justyna Smolińska, koordynatorka programu Bardzo Młoda Kultura z Narodowego Centrum Kultury. W województwie opolskim program jest realizowany podobnie jak w innych województwach z dużym zaangażowaniem. Operator Muzeum Śląska Opolskiego realizuje wszystkie wymogi związane z regulaminem i robi to świetnie. Natomiast myślę, że tym, co wyróżnia województwo opolskie na tle innych operatorów, jest też próba bardzo dużego zaangażowania różnych środowisk z województwa, a także włączenia ludzi młodych w realizację programu i pokazania im, że praca w kulturze może być ciekawa, angażująca i że w ten sposób można zmieniać swoje najbliższe otoczenie, co wydaje mi się bardzo istotne, żeby zachęcać młodych ludzi do właśnie tego typu pracy i takich działań.